Witam. Właśnie wróciłem z biegania i tak mi się skojarzyło, kiedy bardzo ciężko mi się biegało, to powiedzenie popularne teraz w social mediach, choose your hard, czyli wybierz swój ciężar. Jeżeli wybierzesz chwilową lekkość niećwiczenia, niebiegania, właściwej diety, no to później będziesz cierpiał i miał ciężar związany z problemami zdrowotnymi, słabością, cokolwiek tobie zrobić będzie, w szczególności na starość, będzie tobie ciężko. A jeżeli zadbasz o to wcześniej i podejmiesz ten trud ćwiczeń, właściwego dbania o siebie, to będziesz bardziej silny później, bardziej zdrowy, będziesz miał mniejsze obciążenie. To jest jeden z przykładów. W wielu kwestiach, czy to nauki, pracy, też jest kwestia tego, że możesz w okresie edukacji wybierać łatwą drogę, a później, nie jest to reguła, ale w dużej części tak jest, a później może być tobie trudno znaleźć właściwą pracę. Ja chciałem to wszystko przyrównać do kwestii właśnie religijnych. Jeżeli podejmujesz krzyż chodzenia codziennie do Eucharystii, modlitwy różańcem, uświęcania się, podejmujesz ten trud walki ze słabościami, z grzechami, oczyszczasz się ze słabości ciała poprzez post, poprzez wstrzemięźliwość od nieczystości, od pornografii, od chwilowych przyjemności. Wtedy masz dostęp, jeżeli się powstrzymujesz od tego, to masz wtedy dostęp Boga do ciebie, który ci pomaga w życiu i wszystko jest napełnione Jego wsparciem w emocjach, w uczuciach. Mówię to z doświadczenia. Jednak jeżeli w czasie w szczególności ataków szatana podejmujesz chwilową przyjemność, czy to w alkoholu, czy to w przyjemności cielesnej, nieczystości, no to przez chwilę zapominasz o trudnościach, ale później jest tobie bardzo ciężko, ponieważ atakuje ciebie szatan i po prostu cierpisz. W kwestii życiowej też tak jest, jeżeli idziesz drogą życia religijnego, jest to związane z wyrzeczeniami, czyli odrzuceniem tego, co tobie szkodzi innym. Rezygnujesz z priorytetów takich, jakimi na przykład jest priorytet materializmu, jakiejś kariery, a wybierasz drogę doskonalenia się i tego, aby wejść w komunię z Bogiem, wtedy czeka ciebie poza doczesnym wsparciem Boga, to czeka ciebie wakacje w niebie. Mam nadzieję, jeszcze jestem o tym przekonany, że jest to możliwe, jeżeli się uświęcisz wystarczająco, do czego prowadzi mnie Bóg, zostać zabranym w ciele i duchu do nieba z najbliższymi, których będziesz mógł poprowadzić też do tej komunii.
A jeżeli tego nie będziesz robił, będziesz wybierał drogę tego świata, czyli taką bezpieczną drogę, praca, podatki, priorytety materialne, oglądanie się na wszystkich wkoło, na media, podążanie za tłumem, który odciąga od Boga, od Kościoła i od uświęcania, no to może czekać ciebie czyściec albo jeszcze gorzej. Więc wybierz swoją trudność w życiu. Ja wybieram codziennie chociaż te pół godziny w kościele.